No, Uwaga. Brum, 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 brum. Jedziemy? Okej, super. A uwaga, Piotruś, zrób tak. A tak? To chyba nie pasuje tutaj. Nie, gdzie pasuje?
Dzień dobry, nazywam się Justyna Namysłowska, jestem mamą czteroletniego Filipka. Oto właśnie mój syn.
Jestem mamą 3,5-letniego Stasia, u którego zdiagnozowano autyzm wczesnodziecięcy.
Do Centrum Terapii i Rozwoju Światełko uczęszczamy z Michalinką od 3 lat.
Z Światełkiem jesteśmy związani ponad 6 lat, więc nie ma takich słów, które byłyby w stanie wyrazić naszą wdzięczność za okazane wsparcie, za wielkie serce.
Dzień dobry, jestem mamą Adama. Adam urodził się w 2018 roku w listopadzie. Do roku rozwijał się dobrze, chodził na czas, nie odbiegał od normy, od innych dzieci, ale po roku niestety stało się coś, że Adaś przestał uczyć się nowych rzeczy. Adaś nie reagował na imię, kręcił się, chodził na palcach, nic nie mówił. Gdy pytaliśmy się znajomych,
No, siadaj. Uwaga. No, siadaj. Brum, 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 brum. Jedziemy? Siadaj. Brum, brum, brum. Idziemy?
Dzień dobry, nazywam się Justyna Namysłowska, jestem mamą czteroletniego Filipka. Oto właśnie mój syn.
Jestem mamą 3,5-letniego Stasia, u którego zdiagnozowano autyzm wczesnodziecięcy.
Do Centrum Terapii i Rozwoju Światełko uczęszczamy z Michalinką. Do Centrum Terapii i Rozwoju Światełko uczęszczamy z Michalinką. Do Centrum Terapii i Rozwoju Światełko uczęszczamy z Michalinką.
Ale on leci już jako... Skąd to leci teraz?
Z tej transmisji, tylko że ja już wszystko wyłączyłam.
Schiza szataniczna.
No słychać.
Skąd to
No słychać.
No, siadaj. Uwaga. Brum, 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 brum. Tak jedziemy? Okej, super. A uwaga, Piotruś, zrób tak. A tak? To chyba nie pasuje tutaj. Nie, gdzie pasuje?
Dzień dobry, nazywam się Justyna Namysłowska, jestem mamą czteroletniego Filipka. Oto właśnie mój syn.
Jestem mamą 3,5-letniego Stasia, u którego zdiagnozowano autyzm wczesnodziecięcy.
Do Centrum Terapii i Rozwoju Światełko uczęszczamy z Michalinką od 3 lat.
Z Światełkiem jesteśmy związani ponad 6 lat, więc nie ma takich słów, które byłyby w stanie wyrazić naszą wdzięczność za okazane wsparcie, za wielkie serce.
Dzień dobry.